Zajęłam się tym tematem dlatego, że to mnie wessało. Kiedyś spotkałam Tybetańczyków w Indiach przy stole, piłam z nimi herbatę mleczną, solą soloną i nie mogłam się odkleić od tego stołu, nie mogłam się odkleić od patrzenia na nich, od czucia ich i nie mogłam się jakoś odkleić też od ogromnej potrzeby zrozumienia, co oni tu robią, o co chodzi, jacy są. I uczyłam się tego przez dziesięć lat, bo tyle lat ta książka powstawała. Przez wiele lat nie wiedziałam, że to będzie książka. A jak już się <clears throat> nazbierało bardzo dużo, bardzo dużo papierów zapisanych i miałam już tak mniej więcej ponad dwa lata mieszkania tam, z przerwami oczywiście, przez te dziesięć lat w sumie dwa i pół roku tam spędziłam, w klasztorach i nie tylko. No to myślałam, że ja już tak sobie pomyślałam, że ja już coś rozumiem, czegoś się nauczyłam, coś wiem i teraz bardzo bym się chciała tym z innymi podzielić. A ponieważ dokładnie tę samą metodę stosowałam przy poprzednich książkach, przy książkach zagładowych i przy książce na przykład o hasydkach izraelskich, to, no to, no to mi to poszło dosyć szybko i dosyć łatwo i dosyć przyjemnie. Więc cały proces dziesięcioletni był przyjemny, a, a nie wiem czy łatwy, pewnie niełatwy, dlatego że uczyłam się, że inaczej można w ogóle świat oglądać, a takie nauki są nowe i trudne, bo wszystko co nowe to jest trudne. Od nich się nauczyłam, jak można inaczej na świat patrzeć i w tej książce mam nadzieję, że o tym udało mi się trochę opowiedzieć i że czytelnicy też mogą się dowiedzieć, że inaczej można świat oglądać, nie tylko przez te nasze tak zwane zachodnie oczy.